Witajcie kochani w kolejnym filmie. Zastanawiacie się, po co nam kolejna grządka. Otóż chciałem jeszcze wysiać burak ćwikłowy. Jeszcze podobno można, spróbujemy. Marchew późną, dolanka, taka odmiana. I spróbuję jeszcze wsadzić resztę nasion cukinii. Jest bardzo ciepło, jest ciepła ziemia nagrzana. Może coś z tych nasion nam jeszcze wyjdzie. A przede wszystkim potrzebuję ją po to, bo już nie mam miejsca na doniczki, na te wszystkie nasze pomidory, które puściły korzenie z wilków i po prostu pójdą sobie tutaj w jednym rzędzie do gruntu. Zobaczymy, czy się uda. Zapraszam na film.
I'm breaking away. I'm moving on to a better place. Yesterday's far away.
Zobaczcie, taką grządkę sobie wykopałem. Ona już wcześniej była wykopana, nawieziona obornikiem, mączką bazaltową. Ziemia jest wymieszana z kompostem. A teraz muszę zrobić jakieś obrzeża. W tym celu sobie tutaj wykopałem taki rowek i zaraz będę wkładał agrotkaninę czy włókninę. Nigdy nie wiem, bo zawsze mi się to myli. A grządka ma jakieś 2,5 metra na 1,20 m, 1,30 m. Także działam, póki słońce nie świeci, bo jest straszny upał. Ogólnie w przyszłym roku na tej grządce planuję wysadzić truskawki, także ten teraz eksperyment z posadzeniem będzie traktowany jako przedplon, a może coś wyrośnie. Teraz zrobię sobie takie brzegi z tej agrotkaniny, żeby im po prostu chwasty nie przerastały. Łatwiej to kontrolować, trawa nie wchodzi na grządkę, przynajmniej tak szybko nie wchodzi. Także zaraz zobaczycie, jak to robię. Oczywiście zacząłem nagrywać, to sąsiad zaczął kosić. Ale widzicie tu to zagłębienie. W to zagłębienie wkładam folię i na ten brzeg, gdzie zdjąłem wierzchniówkę. Dzięki temu trawa tak szybko nie wejdzie nam na grządkę. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda gotowe.
Przy okazji można pozbyć się jeszcze niechcianych rzeczy. Całość przytwierdzam do podłoża za pomocą takich kołków, wbijanych palików. Są różne, są takie z tymi ząbkami, ale w razie czego te z ząbkami wyciągnąć to graniczy z cudem. A po drugie zorientowałem się, że mam tylko 3, więc będzie trzeba dokupić, ale to są groszowe sprawy, także tą stronę sobie złapię, a później pojadę do sklepu po te kołki.
Cześć. Pamiętajcie, żeby <clears throat> folia kończyła się poniżej gruntu. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Tutaj widzicie, jest koniec folii, a grunt jest wyżej. Po to, jak pojedziecie kosiarką, czy tam podkaszarką, żeby nie niszczyć sobie folii, żeby Wam tego nie złapało, tak? Będziecie sobie kosić tutaj elegancko ten rant i w ten sposób nie uszkodzicie folii. Sam tak kiedyś zrobiłem i pierwsze co, jak wjechałem kosiarką, to po prostu zerwała mi całą folię, tak? Zawinęła mi się w koło noża i no nie fajna sprawa. I mam już przytwierdzone na 3, bo na 3 kołki. Teraz wystarczy wyrównać ziemię i jedna strona gotowa. Widzicie, coraz ciaśniej się robi nam w ogrodzie. Ale co zrobić? Gdzieś się trzeba z tym wszystkim pomieścić, tak? Widzicie, grabki dobra rzecz, a raczej pół grabki. Bo tyle nam po początku sezonu z nich zostało. I jedna część grządki gotowa. Jedna strona, tak? To samo robimy dookoła.
Zobaczcie, tak to wygląda mniej więcej skończone. Tylko tę folię muszę przybić. O, wysypałem jeszcze obornik granulowany i mączkę bazaltową. A teraz chciałbym jeszcze obficie podlać, bo no żeby ta ziemia po prostu siadła, tak? Bo jest tak spulchniona, że teraz nie mogę w niej nic posadzić, bo ona po pierwszym lepszym deszczu mi siądzie. Teraz porządnie to po prostu nawodnię, niech się ten obornik rozpuści. Jeszcze raz przegrabię i będzie można sadzić. No i posprzątać dookoła, tak? To co zostało, <clears throat> to pobojowisko. Także nie mówię tu o wykopaniu, ale ogólnie godzinka roboty. Mówię o tych narożnikach, folia i z trawą spokój, mniej chwastów. Bo jak robiłem te brzegi, to widziałem, że jest dużo, dużo korzeni w ziemi, także są obcięte, przykryte folią. Może przejdą, ale na pewno nie tak szybko, jakby folii nie było. Także podlewam, jak się obornik rozpuści, przegrabię, niech sobie to usiądzie do wieczora i późnym wieczorem będziemy sadzić. Szybko pójdzie, bo buraka mam na taśmie, dwa rządki marchewki, cukinię gdzieś powtykam i zobaczymy. Urośnie to urośnie, nie to nie. Ale wiadomo, nadzieja jest, że coś z tego będzie. Ale teraz pięknie wychodzą kamienie. To znaczy widać je. One jako pierwsze pewnie wyschną, jeszcze będzie łatwo pozbierać.
Zobaczcie, obornik się błyskawicznie rozpuszcza. Rozpada się po prostu, zaraz to przegrabię, jak troszkę obeschnie i dotrze w każde miejsce. <clears throat> No i dobra, ziemia przelana doszczętnie. Zrezygnowałem z konewki i wziąłem węża po prostu z naszej deszczówki. Jest przelana, czekam, aż sobie woda wsiąknie. Bo tą konewką lałem, lałem, a to moczyło na 2 cm w głąb dosłownie i po prostu poszło tu ze 100 litrów wody teraz i troszkę czekam, aż się ta ziemia usiedzi. Słońce zaszło i nic nie zapowiada tego, żeby dzisiaj miało wyjść. Jest duszno, mokro, wilgotno, więc może za jakąś godzinę, dwie zacznę wkładać pomidory. A jak to już będzie wyglądało, to pokażę Wam na gotowo w następnym odcinku. Także zapraszam do oglądania i dziękuję za wszystkie łapki w górę, które nam zostawiacie, subskrypcje, komentarze. Na wszystkie odpisujemy, bo jest nam bardzo miło, jeżeli o coś pytacie, coś się Wam podoba lub nie podoba. Na wszystkie odpowiadamy, także trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!